No, kościół ten mały jest dosyć. Na dzwonnicę trzeba wejść, nie? To w kościele chyba. Świnko, świnko, powiedz, gdzie ta dzwonnica jest, jak tam dostać się. Tam jakiś Czesław, Czesiek leży, kurwa.
Znalazłem coś w kieszeni.
O. Coś znalazłeś, ale co to kurwa jest? Kluczyk? Cze...
Powinno chwilę wytrzymać.
Czekaj, on złączył? Kurwa, coś piszczy. <clears throat> Ciekawe, jaka fabuła jest końcowa. Ale chyba niezbyt przyjemna.
Zamknięte. Potrzebuję klucza.
O, masz klucza. O kurwa, coś chyba nadchodzi. Tylko kurwa, z której strony? Pierdolę, biorę karabin maszynowy. Czy M cztery T, czy M czterdzieści znaczy się. Czekaj, zaraz się najebie, kurwa. Zaraz skopię dupę wieśniaku, jebany. Pewnie na górze jest, kurwa, musi mi się tak przycinać. Gdzie ta kurwa żydowska? Gdzie ten kurwiel? O kurwa. O! Zdychaj. Zdychaj, kurwa. O! No jebany, jaki mocny. Dwa magazynki na klatę wziął praktycznie. Mi się przycina to więc napierdalam ile, ile uszło. Już nie oszczędzał. Już tak praktycznie zaraz koniec. O Boże. Jezus. Chyba. Co? Co to? Posążek Jezusa. Och. Bóg niech z nami będzie. Dobra, kurwa, teraz już niczego nie żałujmy. Świnka, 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 wow, wow, wow. O kurwa. Co to drzwi zamknięte? To na górę chyba, nie? Dawaj do góry, Jacku. To znaczy Jimmy. Mi do Jacka jakoś tak kojarzy się ten typ. Ten typ już tak ma, kurwa. O. Co tutaj? Tu coś będzie trzeba, nie wiem. Coś zrobić chyba. Ty nie chcę tego robić, ale chyba muszę w to strzelić.
No. Coś tutaj trzeba zrobić, ty, ale co? Chuj ciebie. Nic mi nie przychodzi do głowy na razie. Dobra, jebać to na razie. Eee. Tu mamy jakieś duperela. Aha. Kurwa. Yeah, pięknie. O, kurwa. O. Co ja robię do chuja wafla? Jebany laptop. Może tędy? Nie, to dziura jest, pierdolę tą dziurę. Na górze to czuję, że jakiś hard, hardcore będzie. Tak sobie mamy, jakiś boss końcowy. Bo ten bro to cipa tam. O, o boss. O wilku mowa. O! Leżysz, kurwa. Zapierdolę. Zdechniesz, kurwa. Zdychaj. No. Skurwys. Je, pięknie, kurwa. <clears throat> Kurwa. Zapierdalamy na górę. Co tutaj? Jezu, jaki tu wysoki kościół, Boże święty. Ile on ma poziomów? Tu może trzeba Jezusa postawić, tak myślę.
To może zadziałać.
Może, albo nie mu... Czekaj. Może, ale nie musi. Zobaczymy. Tu coś jeszcze chyba. Matkę może postawić. O! Tu jeszcze trzeba znaleźć jeden ten i coś tu będzie może. Się coś dzieje, nie? Drzwi się otworzą czy coś? Chuj ciebie. Coś przeoczyłem, zaraz znajdę. Kurwa. Już wiem, czego szukać, chociaż. Chociażby wiedzieć. Czekaj, czekaj. A może to tam teraz wziąć? Wziąć to? To. A dobra, chuj tam. Trzeba się zaw zawrótkę zrobić. Szybko, szybciej zapierdalać. Kurwa, jak się ty nie pierdolę. Kurwica serca pierdolnie. Mnie. Eee. Dobra, szukamy tam tej... Czegoś tam, dru jakiś drugi posąg. Albo jakiegoś innego szmylca.
Kurwa mać. Jak się tnie. Czekaj, może coś mam, kurwa, nawet o tym nie wiem. Że coś mam. Nie, tu kurwa nic nie mam chyba. Mm. Czekaj, to kurwa coś tu musi być. Kurwa coś przeoczyłem. Czegoś zapomniałem o czymś. Tędy nawet nie przejdziemy, bo tam nie ma sensu, nie? Tu są drzwi przecież, nie? I tu jest taki podejrzany ten. Balkon taki jakby. Czy jak to nazwać, kurwa, profesjonalnie? Ale czekaj, o co tu biega, kurwa? Co, samobójstwo popełnić? O! Kurwa. Ale ślepy. Dopiero teraz to założyłem. <laughs> Ale baran ze mnie czasami. A, bo tego nie było wcześniej, nie wiem. Albo tego nie było, albo nie zauważyłem, o. Dwie opcje, kurwa. Nie pamiętam. Chyba tego nie było, ale mo nie wiem, nie jestem pewien tam. Nie pamiętam po prostu tyle. Byłbym pewien, jakbym wiedział, jakbym pamiętał. Bym był pewien, a tak to nie byłem, bo nie wiedziałem, nie? <clears throat> Dobra, stawiaj ta.
To może zadziałać.
Musi, kurwa. O, drzwi się otwieraj, otwieraj, otwor, otworzyły. Idzią, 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 i idzią, idzią. Co to, koniec już? Eee, facet. Dzwon. <clears throat> To dzwoń, kurwa. Na policję, albo na, na coś tam. Do dealera. Dzwon. Czym ja to mam dzwonić, kurwa? Chujem? Dzwon. Nie spadł chociaż. O, o, o. Tak, mechanizm tu. O. Nie, strzelać nie. It's not working, kurwa. To pytanie jest, jak dzwonić tym. Pytanie za sto dolarów, kurwa. Czy tam za ileś tam. Nie, może piłą, nożem. <clears throat> Kurwa, co ja robię? Dobra, jak dzwonić? Ja się pytam. Świnko, świnko, powiedz, jak mam dzwonić. Zaraz, coś może, nie wiem, dynamitem zadzwonić? Nie. Czekaj, to musi być coś innego, kurwa. Zaraz zastanowimy się, kurwa. Oho, ho. No, kurwa.
Mm. Patologia. No co z tego, że ja to dotykam? O coś innego chodzi. Może podejść na maksa. Zajebać. O kurwa. To nie był najlepszy pomysł. <clears throat> Oj, nie był. Kurwa, jak to zrobić? Co tu zrobić? Czekaj, tam muszę się zastana- na- zastanowić, kurwa. O, mi się zdaje, że chyba kurwa na górę trzeba wejść. Jakoś. To będzie nie lada wyczyn, kurwa. Ale jak się da wejść, to wejdę, nie?